Dobry wieczór, moi kochani, moje kochane duszyczki. Jak zawsze pogaduchy do poduchy i dzisiaj tak myślałam, żeby troszeczkę e, tak szybciutko i króciutko e, powiedzieć Wam, że e, nigdy się od Was nie odwrócę. E, nawet gdybym miała nie odbierać e, telefonu, czy nie odpisywać na informacje zwrotne przez jeden cały dzień, nigdy, kochani, to nie znaczy, że kogokolwiek zlekceważyłam. To nie znaczy, że Wasz problem przestał mnie interesować. Bo tak jak powiedziałam wielokrotnie na filmikach, mówiłam, że jeżeli podejmuję się z Wami ratowania związku, ratowanie Waszego życia, to nie wiem, żeby ile nam to zajęło, my musimy uszczęśliwić Was, rybki moje kochane, musimy doprowadzić do tego, żebyście byli szczęśliwi. Musimy doprowadzić do tego, żebyście nie płakali, żebyście mieli w końcu ułożone życie. I tak jak mówię, yy, ja nie dopuszczam do siebie nawet takiej myśli, że by z kimś zakończyć kontakt. Dzisiaj rozmawiamy, a jutro nagle przestaję odbierać, bo, bo, bo uznałam, że nie. Nieprawda. Zawsze, żeby ten kontakt miał być przez piętnaście lat, tak mówię oczywiście hipotetycznie, tak, bo, bo nigdy te walki tak długo nie trwają o, o, o związek i o, o, i o partnerstwo, ale póki wy nie wyrzucicie mnie ze swojego życia, ja nigdy w życiu nikogo nie zostawię. Nigdy. I przysięgam wam tutaj, jak siedzę i jak to nagrywam, że dla mnie problem, który wy macie, z którym problemem się zgłaszacie, gdzie oddajecie mi troszeczkę los, swój los, swoje cenne życie w moje ręce, potrzebujecie troszeczkę pomocy mojej, wszechświata, bóstw, innych bogów, którzy uczestniczą w rytuałach. Ja dotąd będę walczyć, dopóki nie zaznaczy, dopóki sami nie powiecie, Pani Beato, spada Pani, ja już, ja już, jest, ja już wszystko mam, ja już jestem szczęśliwy, szczęśliwa. E, więc proszę Was, abyście nigdy nie myśleli, że jak nie odpisuję od razu na wiadomości, czy że jak odpiszę na wiadomość troszeczkę z dużym opóźnieniem, to od razu nie wbijajcie sobie do swoich pięknych główek, że baba was lekceważyła i że baba was olała i w nosie ma wasz problem. Nie. Ta baba odpisze, ta baba oddzwoni, ale po prostu Tak jak mówię, z opóźnieniem. Czasami to opóźnienie nie jest wynikające przez to, że mi się nie chce rozmawiać, czy to, że ja mam w nosie was, broń Boże, nigdy w życiu, przysięgam. Tak po prostu czasem sytuacja moja też życiowa, losowa nie pozwala mi odebrać tego telefonu, czy odpisać, tak? Ja też często nie, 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 nie chcę rozmawiać o waszych problemach e, przy kimś, tak? Czy jak jestem gdzieś tam w sklepie, e, czy, czy, czy nie wiem, czy ktoś do mnie przyjedzie, e, czy ja tam do kogoś pójdę, prawda? To e, nie chcę, żeby ktoś inny wiedział o waszych problemach, bo po co? Po co nam, tak jak mówiłam o tych ener- wampirach energetycznych, czy, czy, czy po co nam trzecie osoby są potrzebne w, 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 w wykonywaniu tych rytuałów, tak, tej energii rytualnej. To jest nasza tajemnica, to są nasze sprawy i nikt trzeci nie ma prawa tego wiedzieć. Więc mm, nie denerwujcie się na mnie, nie, e, nie, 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 nie wbijajcie, tak jak mówiłam, nie wbijajcie sobie do główek, że y, baba olała sprawę i w nosie mnie ma i ja zostałam z tym sama i w ogóle wymiguje się ten babsztyl wstrętny. Nie, ja zawsze będę z wami, zawsze, do momentu, kiedy nie zakończymy sprawy, tak? Tak jak powiedziałam, dopóki wy mnie nie wyrzucicie ze swojego życia, nie powiecie mi, spadaj kobieto, jesteś mi już niepotrzebna, ja już jestem szczęśliwa i to jest dla mnie, no ja, to będzie dla mnie nagroda. Może głupio to brzmi, ale będzie dla mnie nagroda, bo będziecie szczęśliwi, nie będziecie potrzebowali mnie i mojej pomocy. Ale dla mnie to jest nagroda. Za to właśnie, że to wasze cierpienie, wasze łzy, wasze nieprzespane noce w końcu zostały wynagrodzone. Więc moje kochane aniołeczki, ja dzisiaj tak dzisiaj króciutko, ale błagam was ponad wszystko. Mi, i, błagam, nie myślcie, że jeżeli wy mnie nie wyrzucicie, to że ja się e, wymigam, że nie chcę kontaktu. Nie, kochani, zawsze będę z wami, zawsze, zawsze będę przy was, zawsze będziecie mi, e, nie będziecie mi obojętni. E, nawet jak już poukładacie sobie życie, to gdzieś zawsze w kąciku będę stała i gdzieś jeszcze będę dbała o was, aby się wam dobrze wszystko pięknie układało, bo tak jak mówię, nie jesteście mi naprawdę obojętni. Może głupio to zabrzmi, ale żadna osoba z was, z którą współpracuję, z którą działam, z którą walczymy o wasze szczęście, nie jest mi obojętna. Jest bardzo bliska mi, moje, bliska mi mojemu sercu yy, i o żadnej z was nigdy w życiu nie zapomnę. Więc yy, proszę sobie z główeczek swoich pięknych yy, wyrzucić myśli, że kiedykolwiek mogłabym was zlekceważyć, czy kiedykolwiek mogłabym uciec od was i udawać, że mnie nie ma. Jestem, będę do momentu, kiedy wy nie zażyczycie sobie tego, żebym przestała się wtrącać w wasze życie. Kochane moje duszyczki, ściskam was serdecznie. Jeszcze raz życzę wam cudownej, spokojnej nocki i pamiętajcie, nie jesteście sami ze swoimi problemami. Zawsze możecie do mnie się zgłosić, zawsze możemy porozmawiać, zawsze e, możemy coś wymyśleć, e, żeby to życie wasze pomóc, żeby było lepsze, żeby była ta druga osoba, e, żebyście byli szczęśliwi, żebyście byli kochani i żebyście wykochali. Pozdrawiam was bardzo, bardzo cieplutko. Życzę cudownej, spokojnej nocki. Dobranoc, moje kochane aniołki.